Cześć! Już 13 kwietnia o godzinie 10 w warszawskiej Arkadii w sali zabaw Fikołki rozpoczynamy Minecraft Day. Czeka tam na Ciebie mnóstwo atrakcji. Między innymi budowanie bazy rodem z Minecraft, nauka programowania różnych minecraftowych mobów i warsztaty z gotowania potraw inspirowanych Minecraftem. Link do wszystkiego, biletów, szczegółowego opisu wydarzenia znajdziesz w opisie. Bardzo Cię tam zapraszam i mam nadzieję, że jeżeli będziesz mógł, to się zobaczymy. Weź koniecznie znajomych, wpadaj, do zobaczenia. Cześć, z tej strony Dealer i witam Cię w kolejnym odcinku na naszym kanale. I w dzisiejszym odcinku razem z Szendim, witam, witam,
Siema, witam bardzo serdecznie, cześć! Dzisiaj coś zbudujemy fajnego.
będziemy budować, tak, ale nie coś fajnego, tylko milion fajnych rzeczy, właściwie 6 fajnych rzeczy, ponieważ każdy z nas
Milion fajnych rzeczy właśnie, bo jak zwykle nie wiem, stary. Powiedz mi kiedyś przed odcinkiem, co nagrywamy.
powiem Ci w ostatniej chwili, co będziemy budować.
<laughs>
I drodzy widzowie, będziemy budować to, co jest w tytule i na miniaturce, razy 3 i w tych wielkich polach będziemy to budować 10 minut, potem zrobimy wersję minutę, a potem 10 sekund.
Ej, a ja mogę wiedzieć, czy nie, stary? Jeśli to opowiesz mi.
Jeżeli wszyscy zostawią łapkę w górę, jeżeli będzie 2000 łapek w górę pod tym filmem, to od teraz, nie, to od teraz w następnych odcinkach będę mówić Szendiemu, co budujemy na początku.
Bo niespodziankę budujemy. To, proszę, proszę, zostawcie tę łapeczkę, proszę.
O, okej, dobra, więc jeżeli chcecie, to zostawcie łapkę w górę dla Szendiego, patrzcie na jego bobasa, jak on by chciał tą łapkę w górę.
Super, nawet ja zostawię, stary.
No, o, nawet Szendi zostawia łapkę w górę, niespotykane.
No stary, zobacz na mnie, spójrz, no!
No proszę, jaki na ciacho ma na plecach, kaczuchę na brzuchu.
Nie, dobra, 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 stary, ale tak serio, co budujemy? Co budujemy?
Budujemy, stary, roboty, więc przygotuj... Tak, roboty, przygotuj itemy, stary.
Roboty! O kurde, a czekaj, dobra, o to teraz ja będę żółtym, stary, mogę być żółtym, będzie mi pasować do skina.
Będą jakieś chore budowle. Nie, mój rzut, stary.
Dobra, to ja będę... Nie, ale stary, no co ty, weź, weź, no,
Cześć, pokażę, stary, czekaj chwilę, czekaj, bo jakby mi też pasuje do skina. Nie widzisz?
ale, no ale to, no dobra, dobra, niech będzie.
Mam żółte. Nie, spadaj. Od początku serii.
Czerwony to się...
Ty zmieniłeś, stary, ten skin specjalnie, żeby tutaj móc budować na żółtym polu.
Nie no właśnie zapomniałem zmienić, bo ja jestem dzieciaczkiem, wiesz.
Aha, to ja wiem, o co chodzi. Ja wiem, że jesteś kumplem Janka tak zwanego. No nieważne.
No, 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 Janek dobra morda.
Jakby kto wie, o co chodzi, ten wie, ten subskrybuje Szendiego. A my więc, stary, przygotowujemy się już do budowy naszych giga, albo nie giga, robotów.
Kurde, jak wygląda robot?
No, nie patrz proszę tylko w Google tym razem, może.
Ja nie wiem, stary, jak wygląda robot. Nie, nie, no ja, stary, nie patrzę.
Bo Szendi, ja wiem, że ty lubisz.
Czy ja kiedyś patrzyłem? Ja nie, absolutnie nie, stary, nic.
Ja wiem. Szendi, wszyscy wiemy.
Ja, ale stary, kto jak to, ale ja?
No,
Ja żeby no co ty? Nie, no weź, przestań, nie mów.
może trochę, tak, trochę.
Nie, nie mów tak, nie, nie patrzę.
Nie, wcale. Okej, totalnie nie. No dobra, no to myślę, stary, że w takim razie moglibyśmy już zaczynać za sekundkę.
Nie, no nie, totalnie nie.
Jeszcze nie.
Ruszać z kopyta, ale ja jestem gotowy.
Jeszcze nie, za sekundkę.
Jak jeszcze nie? A, no dobra.
Jeszcze nie, stary, potrzebuję jeszcze chwili.
Jeszcze nie, dobra, jeszcze nie, okej, okej. Jeszcze nie?
Okej, to 3, 4.
Ale to już?
I ruszyli jak z kopyto!
Ruszyli z kopyta!
Dobra, więc dobra, coś takiego, coś takiego.
Superancko. Dobra, kurde, jak powinien wyglądać robot? To jest dobre pytanie. Ile mamy? 10 minut, tak?
No tak.
Dobra, to ja znowu.
To jest dźwięk wpisywania w Google, jak wygląda robot.
Nie, nie, to jest dźwięk wpisywania, to jest dźwięk wpisywania Stone Bricka.
Szendi Minecraft. Okej, dobrze, rozumiem.
<laughs>
Spoko, spoko. Okej, zaraz zobaczymy.
Stary, nie ufasz mi, no.
Dobra, to ja takie coś zrobię.
Nie
Pewnie z tego wytłumaczę jakoś. A póki co muszę to wszystko zaprojektować.
Ja teraz nie mogę, stary, nawet klawiatury używać, bo już tutaj, o, wpisuję, no.
No stary, no tak to jest, jak się cheatuje.
Nie, no wcale nie, no właśnie, wcale nie, wcale nie.
Ja sobie muszę wyliczyć środek mniej więcej.
Dobra, jak to, żeby to wyglądało jakoś?
O, masakra, stary. Szczerze mówiąc, 10 minut wydaje mi się, to jest dużo czasu. To mogą być naprawdę epickie budowle, że tak powiem. 10 minut.
No, ja się, stary, mega postaram. Kiedyś ja w ogóle budowałem roboty, wiesz, w Minecrafcie, jak byłem mniejszy, no.
Tak? Jak to?
Stary, kiedyś mega się jarałem budowaniem robotów. Także ja co nieco ogarniam, jak się budowało, ale nie wiem, czy pamiętam.
O, stary, niedobrze. To trafiłem tutaj na dobrego przeciwnika.
Nie wiem, czy pamiętam, ale kiedyś...
No to zobaczymy. A masz może gdzieś jakiś filmik, jak budowałeś robota albo jakiś projekt stary?
Tak, miałem taki filmik, no, stary, kiedyś z robotem. Nawet on chodził, bo to był taki automatyczny.
To... O nie, jeżeli to zrobisz, stary, to...
Ale nie, nie, tego nie pamiętam w opór. Nie, to
Dobrze, dobrze.
była strasznie skomplikowana budowla, to nie.
Bardzo się cieszę, że nie pamiętasz. <laughs>
<laughs> Nie, nie pamiętam opór, także no nie ma szans.
Okej, to dobrze, dobrze. No ale to jest, przygotowuję na razie takie podstawy.
O nie! Zepsułem!
Co?
No niedobrze! Ja zawsze, stary, wszystko psuję na samym początku, ja nie wiem.
Ale co zrobiłeś? Co się stało?
No stary, zbudowałem i zepsułem, no, sam sobie.
A, no to może dobrze, stary. Patrz na plusy, przynajmniej.
Nie, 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 no niedobrze właśnie, niedobrze.
Ale patrz na plusy, stary.
No stary, plusów brak jak na razie, wiesz co?
No, dla mnie dużo.
No to dobra, no dla ciebie dużo, no to racja.
No właśnie, stary, a to już coś.
Kurde, jak to zrobić?
Okej, to w ten sposób.
O! To wygląda jakby miało...
Pyk, pyk, pyk. A tu zrobię takie ciemniejsze.
O! Ale kozak to wygląda, stary.
Co ty kombinujesz, stary? Jest naprawdę ciekawy.
Mój robot to będzie sztos.
Jeszcze 8 minut niecałe, ale jednak to już jeszcze trochę czasu, dobra.
Mój robot będzie sztos. Czekaj, jak się... A, to bricks, dobra, to z brick.
Boję się, naprawdę, boję się, co stary wykombinowałeś tam, naprawdę. Brickstone, stone, stary.
Dobra.
Ty robisz kamiennego robota jakiegoś, tak?
Nie, nie, znaczy może troszkę kamiennego, może. O nie, tego nie można tak stawiać. Kto to wymyślił?
Dobra, ja sobie buduję na razie jakieś takie podstawki jeszcze.
To bez sensu.
Ja, stary, bardzo, bardzo basic na razie robię rzeczy, wiesz?
Ale dzisiaj jesteśmy pierwszy raz chyba bez widowni, co? Bo nagrywamy to mega rano. O!
No jeszcze nie masz tak dużo ludzi, w sumie rzeczywiście, to prawda.
No nie ma ludzi dużo.
I nie masz tak ludzi. W ogóle nagrywamy serwer Craft.pl, tylko przypominam, jeżeli ktoś jeszcze nie był na serwerze, nie gra, no to ja bardzo serdecznie zapraszam, zwłaszcza osoby, które lubią budować, ponieważ to jest serwer do budowania Free Build. Na nim może każdy z was budować, co zechce, co sobie wymyśli i pokazać to światu.
Tak jest.
A my, Szendi, kurczę, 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 musimy się spinać.
Mój robot to kozak, stary. Mój robot to kozak, tylko robię mu jeszcze mu robię miotacz ognia, no i będzie sztos.
Aż tak? Co? Miotacz ognia?
<laughs> No, no.
Nie.
Tak. Czekaj, tylko jak to powinno wyglądać?
Nie.
Czekaj. O, wiem, ale mam pomysł!
Co? Jaki miotacz ognia, stary, spokojnie.
No dobra, ja, stary, zrobię z miotaczem ognia, będzie fajnie, czekaj.
Jesus, stary, daj mi szansę.
<laughs>
Naprawdę, jeszcze cykam, co ty, stary, miotacz ognia, jakieś stone bricki. Co jest grane z tobą? Źle trafiłem, no nie wiedziałem, no ale skąd ja mogłem wiedzieć, stary, że jesteś jakimś robosztosem?
Dobra, to mój będzie z miotaczem ognia, ale o. Nie, stary, ja nie jestem robosztosem, serio, ja tak tylko gadam, stary, tak naprawdę to nie, serio. Dobra, coś takiego tutaj, cyk, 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 cyk.
Mhm. Nie wiem, czy ci wierzyć, naprawdę nie wiem, czy ci wierzyć. Już teraz się pogubiłem.
Nie, no nie, stary, nie, nie, no ja to nie, nie, skąd, stary, skąd?
Okej. Nie, bo ja, póki co mój robot, stary, jeszcze nie wygląda do końca jak robot, ale będzie wyglądać jak robot.
Okej, dobra, mój wygląda już, stary, mój wygląda, także dobrze.
No dobrze, no to zazdroszczę. Mój na razie wygląda jak kurczak mechaniczny.
<laughs> Jak kurczak mechaniczny, no dobra.
I może to, a może to będzie kurczak mechaniczny, kto wie. Może tak ma być, kurczak.
Kurczak mechaniczny, dobrze.
Kto wie, co to ma być?
Kurczak.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, okej. Ma sexy nóżki piękne. Bardzo ładny, bardzo ładny wychodzi, nie powiem.
Okej, dobra. Stary mój ma irokeza.
Co? Dobra. Nie mam pytań, stary, jeszcze nie mam głowy. Właśnie, muszę spiąć. Więc tak, szybko, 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 szybko. Mój to będzie stary robot trojański jakiś.
Trojański robot, no dobra.
No, ale potem wytłumaczę, o co chodzi. Na razie muszę się spiąć z czasem, bo z czasem jest słabo. Niestety u mnie.
Dobra, stary, czekaj.
No, ale zrobimy może tak.
O, ej, no mój już elegancko wygląda i stary, ja już skończyłem w sumie.
Tak.
Ej, kończymy, kończymy, koniec czasu.
Tak, kończymy, no jasne. Chciałbyś jeszcze 5 minut.
A jak stary? Co 5 minut jeszcze, to ja chyba ze 3 jeszcze zbuduję, stary, w takim razie.
Co? Dobra, ja zrobiłem formę i teraz będę robić tutaj sobie... Stary, naprawdę aż tak szybko zrobiłeś to wszystko?
No naprawdę, mój jest już gotowy, stary. W sensie, no co tu więcej robić?
Aż mi się nie chce wierzyć, tak? Serio, nie, no ja robię dużego robota po prostu, stary.
A dużego robota robisz, stary, to nie, to mój jest taki... No, znowu zniszczyłem sobie!
O, widzisz, stary, więc idealnie jakby ty sobie będziesz niszczyć tego robota jakiś czas jeszcze, a ja tutaj w tym czasie zbuduję swojego.
Nie. <laughs>
I wszyscy będą zadowoleni, po prostu.
Niedobrze, niedobrze. No dobra, dobra.
Więc tak, jak ja to robię?
Okej, to ja ci kibicuję, stary.
Robię tak, tak.
Trzymam kciuki jakby za ciebie.
Mhm, no dobra, dziękuję bardzo, dziękuję.
No a proszę bardzo, proszę bardzo.
Może zrobię w ten sposób i w sumie może o tak, o, coś w ten sposób.
Zastanawiam się, co to można byłoby dodać jeszcze do niego, kurczę, no ale...
No stary, ja po prostu robię dużego robota, więc jakby nie mam nawet pomysłu, co dodać, po prostu jak się wyrobić, stary, bardziej.
<laughs> Okej, jak się wyrobić. Dobra, czaję.
Okej, więc to działa. Na pewno jest to bardzo brzydkie, muszę to poprawić.
Kurczę.
Co się dzieje tam? Co się dzieje, ziomeczku?
Nie tak zastanawiam się, co mogę do niego jeszcze dodać. O, może jakiś mu zrobi plecak czy coś.
Plecak? Jetpack jakiś może.
No. Jakiś taki jetpack czy coś w tym stylu właśnie.
No, to by było stylowe, nie powiem.
O, wiem, co mu zrobię. Zrobię mu taki plecak, wiesz, że ten ogień leci z tego plecaka, wiesz, bo jak są te miotacze ognia.
No to właśnie jetpack, to się nazywa jetpack, stary, właśnie też chciałem. Jakby tutaj...
Nie, ale ja mówię, stary, o takim, wiesz, jak ktoś ma miotacz ognia, to ten ogień mu się bierze z takiego plecaka na plecach.
A, aha, a, dobra, dobra.
A on mu się tak znikąd tu brał, to ja mu zrobię taki plecaczek.
Cool. No dobra, dobra, spoko. Ja też się właśnie zajmę tym troszeczkę.
O, no i fajnie, kurde. Elegancko to wygląda.
Okej, stary, cykam się, cykam się, naprawdę. Co ty, stary, kombinujesz? 3 minuty, 3,5 minuty właściwie. Więc to jest jeszcze trochę czasu.
No dobra, stary, to ja skończyłem jakby.
Już skończyłeś, ale jakby...
No stary, ja już mega skończyłem, ja już nawet nie mam co tu zrobić więcej. O, czekaj, ja to zrobię, ja to zrobię.
Aż tak.
O nie, jednak nie mogę, weather clear.
Ale nawet nie masz opa chyba.
Ej, bo mi miotacz ognia mi gasi. <laughs> Niedobrze.
Co? No to stary, oby nie było deszczu, kiedy będziemy wyglądać sobie, wiesz.
No właśnie, no.
Budowlę, to jest stary.
Oby nie było deszczu.
Pogubiłem się, pogubiłem się. Jak ja to miałem zrobić? A, to musi być tutaj. A to musi być tutaj, bo ja chcę zrobić symetrycznie to ładnie. Okej, i to jest tutaj, z tego co się orientuję. A co idzie tu? Dobra, spoko, działa mi to ładnie. I zaraz, stary, myślę, że też będę kończyć, tylko jeszcze potrzebuję... No, jeszcze potrzebuję chwili na wyrównanie tego, zrobienie głowy, bo jeszcze nie zrobiłem głowy.
Okej. Okej.
No, więc jeszcze teraz potrzebuję czasu trochę, no ale easy, zdążę.
Dobra, stary, ale to dobrze ci idzie, w sensie ja ci, stary, kibicuję, serio. Czekaj, ile zostało czasu jeszcze?
No zostało, stary, jeszcze 2,5 minuty, no 2,5 minuty.
Dużo jeszcze zostało, czy nie? Z minutkę? 2 minuty jeszcze?
Tak, stary, ja jeszcze...
Stary, musimy to skrócić, za długo to trwa.
Ta, muszę skrócić, Gucio, nie stressamy.
<laughs> Na początku się ledwo wyrabialiśmy, teraz to o, skrócić.
Stary, no ja muszę tutaj zrobić tego robota solidnie. Nie powiem.
No dobra, ale jestem mega ciekaw, jak twój wygląda, wiesz?
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Mega jestem ciekaw.
I jestem zadowolony, naprawdę, ja jestem zadowolony z mojego robota. No, tylko że jeszcze troszeczkę potrzebuję pracy. Może expand.
Zobaczymy, o, ktoś tu przyszedł, zobaczymy, czy zgadną, stary, co budujemy.
Okej. Dobra.
A, więc, ej, to w sumie dobrze, stary, to w takim razie twój przypomina robota, bo zgadują, że to robot.
Dobra, a twój nie przypomina robota?
No, czyli jest dobrze. Znaczy, no, mój to wiesz, no mój to jakby oczywiście, że przypomina. Także no.
Okej, rozumiem, rozumiem. Czyli średnio.
Ja jestem tutaj pewny siebie, wiesz, swojej pozycji. Wydaje mi się, że jest dobry.
No dobra, zobaczymy, zobaczymy. Minuta 30. Mi jeszcze brakuje bardzo dużo, stary, szczerze mówiąc.
Okej, bardzo dużo.
Okej, dobra, się spinam.
Kurde, to ten twój chyba serio jest jakiś ogromny, bo mój to jest taki 10 na 10.
No tak, mój jest, stary, duży, po prostu dużym.
W sensie ocena, wymiary też.
O, tak, oczywiście, nie wątpię.
Mega duży jest.
Nie, ja stary, naprawdę jeszcze mi brakuje dużo, stary, i nie zdążę chyba. Nie zdążę! Szybciej muszę to robić! Jesus.
Dobra, stary.
O, o.
O, okej, dobra, no mój, kurde, no i nic już nie dodam tu, no.
Dobra. To wygląda źle, to wygląda źle. Pyk, pyk, dobra, wygląda lepiej. Załóżmy i muszę zrobić mu jeszcze drugą rękę. O nie, mało czasu. Pyk, pyk.
U mnie się, stary, takie zniszczenie tu się dzieje, u mnie spustoszenie wręcz.
Aż tak?
No mega, stary.
Dobra, to ja zrobię mu na razie taką szybkie jakieś ręce, bardzo szybkie niestety, ale no szybkie rączki, ale działające jak najbardziej.
Szybkie rączki, dobra.
I tutaj będzie mieć coś takiego.
Kurde, tylko najgorzej jak miotacz się rozsypie, bo wtedy tutaj troszeczkę otoczenie musi się ten...
O! To ja, stary, mu szybko robię twarz nową. Mamy 20 sekund.
Mam nadzieję, stary, że ci nie wybuchnie serwer, jak uruchomię miotacz ognia.
No, też mam taką nadzieję, stary. Generalnie bardzo lubię ten serwer i wolałbym, żeby istniał. 12 sekund, a ja tu kończę mu... Okej, dobra. I jeszcze mu zrobię takiego fikusa na głowie. Okej, pięknie. To jest prawdziwy robot. Oj, zapraszam, Szendi, w takim razie.
Czekaj, co, to już koniec?
Pyk! Oto mój robot!
Co?
A, tylko to żółte na dole.
Stary, ty takiego wielkiego robota walnąłeś?
No a co? <laughs> To jest mój gigarobot.
Co? I ty mówiłeś, że twój nie przypomina robota.
No już też wspominam, ale to żółty się nie liczy, stary, ogólnie. W sensie to nie jest częścią tej konstrukcji.
Stary, takiego robota walnąłeś. To nie, no to chyba ty, stary, z internetu brałeś dzisiaj.
Jak brałem z internetu? Z głowy! Wymyślałem go sobie.
Takiego robota walnąłeś z głowy?
Czekaj, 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 bo ty coś, stary, mnie podpuszczasz, strzelam, że zrobisz coś epickiego. Więc tak, wiadomo, że ma stare nogi, ręce, co tu mówić, w sumie nie ma.
Co?
<laughs> I antenkę na głowie.
Stary, twój to jest kozacki jakiś robot, ale on wygląda, stary, jakby przynosił jedzenie z lodówki.
Czy ty zrobiłeś robot kuchenny, Szendi? Nie był tematem robot kuchenny jak coś.
<laughs> Nie.
Bo jak mówisz, zrobiłeś prawdziwego robota! Co ty zrobiłeś, stary?
Stary, patrz, jak wygląda mój robot.
Ty zrobiłeś...
Ja zrobiłem takiego...
Ty wygląda... Wow! On wygląda ciekawie, stary, w sensie...
Chciałem zrobić takiego, więc jakby z wykonaniem takim, wiesz, bardziej skomplikowanym, ale zobacz, ale jak ci się podoba plecak z miotacza ognia?
<laughs> Tak, ty zrobiłeś, stary... Wiesz, co mnie smuci, stary? Że zrobiłeś jedną rzecz, stary, według mnie źle.
Jaką? Jaką? Że co, że zrobiłem...
Gdzie jest plecak? Gdzie jest plecak?
No tu jest plecak, tutaj z tyłu.
Co to jest plecak? To jest Aha, stary, czemu nie zrobiłeś...
To jest plecak, no.
Czemu mu nie zrobiłeś, stary, o takiej główki?
No bo ja chciałem, żeby on był takim...
<laughs>
Bo chciałem, żeby był cyklopem, a teraz jest taki smutny jakiś dziwny.
A, okej, no dobra, sorry, już zmieniam z powrotem, żeby nie było.
O, teraz jest cyklopem.
No okej, stary, powiem ci, że jest wyrównana konkurencja, bo zupełnie inne, stare rzeczy zrobiliśmy.
Straszny, on ma dwie głowy jakby.
Ja zrobiłem, stary...
No tak, no ale mega zrobiliśmy troszeczkę w innej tematyce, no ale twój...
Tak, ja, stary, przyszedłem wielkiego gigarobota, stary.
<laughs> No, twój jest ogromny, tak.
No a ty, stary, zbudowałeś takiego ładnego mecha tutaj mniejszego. No tutaj widzę, muszę zdecydować to.
No. Mój to taki Terminator, także głosujcie, głosujcie.
Myślę, że do rozegrania na YouTubie, więc zagłosuj teraz, drogi widzu.
Stary, wiesz, jaka jest ciekawostka, stary, w tej serii?
<laughs> Co jest, stary?
To jest chyba z 10. odcinek, stary, ze mną, ja nigdy nie wygrałem.
Jeszcze nigdy nie wygrałeś. No okej, więc może to jest ten dzień, kiedy zlitujemy się nad Szendim.
Nie. Nigdy przenigdy.
Może zagłosujemy na ciebie, Szendi.
No.
Zobaczymy. Póki co lecimy z minutowymi budowlami. Więc stary, przygotuj się.
Oh yeah, oh yeah.
Mnie zainspirowało jedna rzecz.
Kurde, co można zrobić w minutę?
Stary, dużo rzeczy, dużo rzeczy.
Oh god.
Powiem tak, dużo rzeczy, spokojnie.
Dużo rzeczy, to ty masz jakiś pomysł w takim razie na to? Okej, dobra.
Totalnie, totalnie. Ja mam pomysł.
I myślę, stary...
Totalnie masz pomysł. Dobra, to ja też totalnie mam pomysł.
Aha.
Będzie dobrze.
Okej. No dobrze, stary, no to...
To ja, stary, dobrze, dobrze. To ja teraz, stary, trochę ściągnę od ciebie w takim razie.
Okej, dobra, stary, spokojnie, śmiało. Ja się nie obrażę.
Śmiało, śmiało. Dobra, dobra, okej.
No dobra.
To ja jestem gotowy, stary. Możemy zaczynać.
Ja potrzebuję jeszcze sekundki.
Jeszcze sekundki, okej.
Bo chcę sobie tutaj ustawić coś takiego, okej.
Nie ma problemu, kolego, żadnego.
I 3, 4.
3, ry. Tak, już?
Ruszyli jak z kopyta, tak jest!
Ruszyli jak z kopyta, dobra, dobra, dobra. Ruszyli z kopyta elegancko, dobra, cyk, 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 śliczny robocik, stary, to ja zrobię to teraz troszeczkę w takim moim stylu.
Aha, no właśnie też, stary, to już ślicznie robię to wszystko. Nawalam, stary, mega wielki speed.
Dobra, kurde, ale minuta to jest jednak mało czasu, to jest jednak mało czasu, tak mi się wydaje.
Tak, zrobiłem krzywo, super. Jest mi smutno.
Ja też już zrobiłem krzywo, stary, spokojnie, jakby nie jesteś sam, okej, dobra, tutaj, cyk, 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 cyk.
Dobra, dobra. Okej, takie coś.
Okej, teraz zrobię to tak, jak ty mówiłeś, stary, okej, i tutaj damy...
O, pomysł, mam pomysł. Fajny pomysł mam. Pyk, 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 pyk.
Fajny pomysł, stary, okej. Dobra, także ej, co?
Okej.
Co, czemu to się tak zrobiło? Jak to zrobić? Czemu to się nie chce zrobić?
O nie, tak. O, ale też nie mogę, stary, zrobić czegoś.
O nie!
Okej.
O, o! O, o, nie chce się zrobić, nie chce się zrobić, czemu się nie chce zrobić?
W ten sposób to działa.
Czemu się nie chce zrobić? Czemu się nie chce zrobić?
To...
Czemu się nie chce zrobić?
Z tej strony? Nie, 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 nie. Okej.
O, o, tak jest! Jejku, zadziałało, dobra, super.
Dobra. Pyk. Okej, dobra, no to stary.
No ja skończyłem już, jakby.
Witam. To mój stary robot.
Wow! Wow!
Ze strzelającymi działkami.
Ale ma miotacze, stary!
Gdyby stary jeszcze miał takie coś, jakieś takie, o takie coś.
No tak, o, no, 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 taką stary, no wygląda mega dobrze, stary, wygląda mega dobrze.
No to byłby fajnie, myślę. No ma takie strzelające już tutaj detale, że to się świeci. To wiesz, wszystko strzela.
Stary, podobają mi się jego oczy mają głębie.
No oczy są piękne. Aligatora, piękne oczy.
Mają taką głębię.
Tak, o to chodziło, byku, o to chodziło.
Mega, mega piękne oczy są, no.
W sumie, gdy stary pomyślał,
Troszeczkę jest kwadratowy, nie?
no troszeczkę, to jest Minecraft.
Ale fajny, fajny.
Zrobił stary jakieś takie... O, czekaj, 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 czekaj.
Taki nosek, stary, czy buźkę?
Takie stare jakieś ząbki dziwne. <laughs> Na wejść na płyty jakieś do oprogramowania, aktualizacji, nie wiem.
Aha, że ząbki, stary.
Tak jak zobacz może...
Stary, jeszcze patrz, jeszcze takie włoski mogłeś mu strzelić, patrz.
No. O, no jakby...
I <laughs> teraz wygląda o niebo lepiej.
Taki trochę doknes wyszedł z tego niestety, więc myślę, że to byłby minus zdecydowanie, trzeba usunąć szybko.
<laughs> Trochę tak.
To jest mój robot minutowy, zobaczmy, stary, co ty wykombinowałeś.
Zapraszam do mnie, robocisko.
Widzę, że... <laughs>
Obróciłem główkę tym razem.
O nie, stary, powaliłeś. Piękne, piękne, to jest arcydzieło.
Piękny jest, stary, ale wiesz, o co chodzi? Ale ja ci powiem, jaki jest zamysł tego wszystkiego, bo wiesz, jak wygląda ten robot, stary?
Okej, to jest Teletubbies, to jest groźny Teletubbies.
Chodzi o to, że to nie jest nawet robot, tylko to jest taka zbroja, którą zakładasz na siebie, jak jesteś człowiekiem i teraz jesteś człowieku robotem i wiesz, i możesz chodzić jak robot.
No. A, no to taki... No, taki mech. No to stary, możesz tutaj, wiesz, co mógłbyś zrobić, stary, gdybyś miał tutaj czas. Mógłbyś zrobić, stary, popatrz. Weź, stary, wejdź do środka.
No dobra, stary, czy co, że takie szkło tutaj?
Czekaj, czekaj, czekaj. O, nie, takiego trapdora.
A, że mógłbym tym ruszać.
Czekaj, weź do środka, no. O, takie coś.
O, okej, dobra.
I stary, mogłeś sobie ustawić.
O, i teraz jestem, wiesz, teraz jestem stary robotem Shen.
Nie, nie, czekaj, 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 czekaj. I patrz, stary, na to. O, tak mogłeś zrobić sobie tam w środku lever.
Aha, że jeszcze będę mógł ruszać.
O.
Ej, no stary, czekaj.
Ale tylko, że z dobrej strony go otworzę.
Aha.
<laughs> O, shit.
A!
Sorry, cześć.
Stary, zrzuciłeś mnie. Złamałem nogę!
Jak to zrobić? O, dobrze, już działa. Proszę, wejść do środka. Ulepszyłem właśnie twojego robota.
O, teraz superancko.
O, proszę, proszę bardzo, wchodź do środka.
Okej, okej, dobra, wchodź, proszę bardzo, cyk!
I teraz też sterowanie, no.
Jestem Robocopem!
Teraz, stary, i gdyby było to, to bym na pewno się zagłosował, ale wiesz, nie było tego, że się czegoś zastanowił.
Kurde, no to lipa.
Ale nie, stary, bardzo fajny koncept, zwłaszcza gdyby...
No ale taki koncepcik, no.
No, fajny, podoba mi się, stary, jak na minutkę, bardzo nieźle sobie poradziłeś, stary.
O, dziękuję, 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 kolego.
W takim razie, byku, zostaje nam najważniejsza 10-sekundowa konkurencja.
Okej, byku, ciśniemy to.
Ja tutaj przygotowuję itemki, stary, w takim razie. Okej, to się przyda. To się przyda. 10 sekund to jest bardzo mało. Przypominam ci tylko, nie?
Okej, stary, to jest mało.
To tym pamiętasz ogólnie.
To jest tak, tak, pamiętam, tak, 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 tak.
Dobra, dobra, to dobrze, że pamiętasz.
Tak, tak.
Okej, i ja, stary, już kończę przygotować itemki.
Tak, tak. Dobra, możemy cisnąć, stary, możemy cisnąć, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Ale mam pomysł.
No, stary, patrz tylko, czy ty czegoś nie budujesz. Dobra, nie budujesz, okej, dobra.
Nie!
Tylko zawsze muszę się upewnić jednak, bo różnie bywa z tymi.
Nie! Skąd? <laughs> Za każdym razem sprawdzasz.
No, różnie bywa. Dobra, 3, 4, ruszyli jak z kopyta.
4! 10 sekund.
Dobra.
Dobra, stary, 10 sekund to jest moja konkurencja, wiesz co?
Okej. Okej, i pyk.
Dobra. Tutaj coś takiego, pyk.
Dobra, no to zrobiłem.
Ale stary, no nie, no znowu mnie typnąłeś, jak stawiałem główkę, to jest nie fair, stary.
Proszę. No bo już było po czasie. Szendi, Szendi.
No wcale nie, bo mi się nie postawiło, no.
Zobacz, to jest robot, którym tu ma, stary, antenkę, no nie?
To jest robot, o nie.
A tu, patrz, a tu jest komputer, z którego sterujesz tym robotem.
Aha, nie działa. Aha, to... I co? Aha. I co, on chodzi, czy co?
Rozumiesz? To co? Nie, nie wiem. W sensie?
On teraz chodzi? Stary jest w jakimś... Uśpiony jest, czy co?
Tak, jesteś piony, stary.
A to jest... A i ten, a i odkurzacz, że on stary jeździ i sam odkurza, czy co?
Tak, stary, bo jak postawisz dźwignię, to on działa, świeci, jest aktywowany.
Aha, a jak się go wyłącza, stary?
Musisz go deaktywować, rozkopując podłogę potem.
Aha, że tu, <laughs> że stary, trzeba podłogę rozwalić, żeby odkurzać.
No, to jest takie mało intuicyjne. Ale wiesz, wszystko, trwają pracę jeszcze, dobra, zobaczmy.
No bo mnie w złym momencie tepnąłeś, patrz, bo tu brakuje jednej bardzo ważnej rzeczy. Czekaj, ale czekaj, czekaj. Ale czemu stary, czemu? A bo to się nie da na tym postawić.
No to jak widać, niestety nie udało się.
Aha, aha.
<laughs> No ale tego nie było, stary, tak ogólnie, to raczej było tak.
Nie, no teraz działa. Ja myślałem, że to się da postawić. Ej, no właśnie, co sądzisz?
No dobra, więc no, konkurencja w 10 sekund wyszła mieszanie.
Patrz, bo tu jest moja główka, patrz, to jest moja główka, stary, ja jestem tym robotem.
<laughs> Aha, to jest mech taki, tak?
Tak, to też.
Tak, rozumiem koncept, szanuję inicjatywę, nice, więc cóż, Szendi, mam nadzieję, że wygrasz w tym odcinku, bo przydałoby się, czy się udało, no zobaczymy, to widzę decydują.
No nie wyszło, no. No ja też mam taką nadzieję, stary, że no głosujcie na mnie, ale pierwszy robot był spoko.
Możecie życzyć Szendiemu, że pewnego dnia wygrał, że nie dzisiaj.
<laughs> O nie.
A my słyszymy się już jutro o godzinie 14, więc tak, no stary, wszyscy tobie kibicują, stary, wszyscy.
Kiedyś wygram, stary, na pewno. Ja wiem.
Subskrybuj, drogi widzu, ten kanał, subskrybuj kanał Szendiego oczywiście, gdzie możesz mnie też zobaczyć w bardzo dziwnych sytuacjach na kanale Szendiego.
Zapraszam. <laughs>
No i cóż, my słyszymy się jutro, do zobaczenia, subskrybuj i łapka w górę, cześć!
To zdecydowanie.